Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist.pl. Cześć, witam. Dzisiaj tak na szybciutko, jak sprawdzić swój VIN w Tesli, czy nie ma jakiejś akcji przywoławczej, czyli jak sprawdzić swoją Teslę. Więc adres jest bardzo prosty, mamy po prostu serwis.tesla.com. Tutaj możemy sobie wybrać oczywiście kraj, natomiast ja już sobie tu wybrałem Polskę. Damy przeglądaj i wyszukaj pojazdów objętych akcjami przywoływawczymi. Wpisujemy swój VIN, naciskamy wyszukaj, no i nam wyjdzie. Natomiast gdzieś tam była informacja, że polska strona nie zawsze wszystko ma, znaczy nie jest wszystko zawsze dobrze przetłumaczone, więc ja jeszcze sprawdziłem sobie dodatkowo na angielskiej stronie. Gotowe linki jak zawsze Wam wszystkie tu wstawię, więc każdy będzie mógł sobie sprawdzić, czy jego Tesla nie jest objęta jakąś akcją przywoławczą. Akcje przywoławcze zdarzają się we wszystkich markach, ale warto wiedzieć, jak to fajnie sprawdzić. A przy okazji jeszcze taka informacja. Strona serwis.tesla.com to bardzo fajny portal, gdzie można wszystkie informacje serwisowe na temat Tesli sobie znaleźć. Także dziękuję, do zobaczenia, cześć.